Stary, muszę ci coś powiedzieć. Jestem już w domu. Od 2 tygodni. Lekarze mówią, że miałem załamanie nerwowe, że wszystko, co pamiętam, sekretariat, telefon, ta wiadomość „znalazłeś mnie”, to były halucynacje. Ale ja pamiętam każdy szczegół. Pamiętam, jak chodziłem po korytarzach, jak czułem, że coś mnie obserwuje, jak światła migały, jak dźwięki były dziwnie przytłumione. I ten moment, w którym siedziałem na telefonie i nagle zdałem sobie sprawę, że nie mam plecaka. Pamiętam, jak wróciłem do tamtej sali, jak zobaczyłem to zapalone światło, jak wszedłem do środka, jak zobaczyłem ten telefon na biurku i jak pojawiła się wiadomość „znalazłeś mnie”, tylko że mój telefon nie ma żadnych wiadomości. Niczego, żadnej naszej rozmowy o tym, tak jakby nigdy się nie wydarzyła. Może to serio tylko moja głowa, może powinienem o tym zapomnieć, ale nie potrafię, bo wiesz, czego lekarze nie potrafili mi wyjaśnić. Gdy mnie znaleźli, byłem w sekretariacie, a w mojej kieszeni był klucz. Klucz do sekretariatu. Skąd go miałem, skoro to wszystko było tylko w mojej głowie?